To jest też łaska Boża bardzo wielka, zawsze Panu Bogu dziękuję i stawiam siebie jako wzór zaufania Panu Bogu, bo właściwie no tak okres wojny, jestem urodzony w 29, więc mam 4 razy po 20 plus 2. To także jest też metoda na życie. Zawsze jedna dwudziestka jest czynna, trzy są w odwodzie, prawda? Jak się ta jedna zmęczy, to się ją wymienia, idzie następna. I w ten sposób można ciągnąć jeszcze, jeśli Pan Bóg czegoś nie wymyśli, to jeszcze dosyć długo, prawda? No i właśnie to nie byłem zawsze słaby. I w seminarium na szóstym roku początki gruźlicy. No i trzeba było opuścić seminarium, jakie sanatorium Siedlce za Warszawą. I biskup zamiast mnie wyrzucić, żeby nie obciążać diecezji jeszcze jednym zdechlakiem, najzwyczajniej w świecie wyświęcił mnie pół roku wcześniej przed kolegami wszystkimi, tylko odprawiania mszy, zdałem egzamin i się okazuje, biskup się nie pomylił, jednak, prawda, 58 lat kapłaństwa to już jest zupełnie nieźle, za co Panu Bogu dziękuję. A przy okazji jeszcze jaka była sprawa, że kiedy te kuracje musiały być trochę nie od razu ruszyłem do pełnej pracy duszpasterskiej. Byłem takim kapelanem w domu na Żywiecczyźnie, Pewel Mała koło Żywca. To było tak ciekawe, że nadleśnictwo było kiełbasów i tam się odprawiała <clears throat> msza święta, była piękna kapliczka. Poczta była świnna, powiat Żywiec, a mszę odprawiał ksiądz Wieprzkowski. Więc na czasy socjalistyczne bardzo apetyczne, <laughs> trudno to dostępu. I tam ciekawe, że tam taki dom, taki właśnie dom rekolekcyjny diecezji, archidiecezji krakowskiej, przyjeżdżają rozmaici ludzie na wypoczynek, na pobycie, na dyskusje rozmaite. I między innymi przyjeżdża sobie niejaki ksiądz Karol Wojtyła z młodzieżą w lecie, żeby pochodzić po górach. Takie chodzone rekolekcje to były modne. Zadawało się temat, krótka konferencja, potem góry, milczenie cały czas, prawda, jakieś podanie, zatrzymanie, ciąg dalszy, czy mała dyskusja i dalej. To bardzo to opowiedział ksiądz jeszcze potem już chyba <clears throat> papież Jan Paweł II, że nie każde chodzenie po górach jest duszpasterstwem. On się starał, żeby to było takie i tak, i tak. No potem wieczorem coś trochę wesołości, dzisiaj się nazywa pogodny wieczór. W zimie przyjeżdżał też, żeby zjeżdżać na nartach z Pilska <clears throat> i tam go poznałem. Był zwyczajnym księdzem, ja też zwyczajnym, z tym, że on był doktorem. Ja stopnia naukowego nie zrobiłem. Zastanawiam się nad tym, czy na prima aprilis na UJ mają mi nadać stopień magistra humoris causa.
Nie wiem, czy dojdzie do tego, czy zdążę przed śmiercią, <laughs> jeśli w tym roku to może. I to jest ciekawe, że się spotkać w takiej sytuacji, kiedy człowiek jest na troszkę słabszych obrotach, mimo wszystko, księdza, dzięki temu, który potem, rok to był 57, no i który za 20 lat zostaje papieżem. A znajomość została i dzięki temu potem kontakt, ja wstąpiłem do Tyńca, właśnie stamtąd, w 58 roku, ksiądz Wojtyła zaraz po moim wstąpieniu został nominację biskupią. Potem zostałem proboszczem, więc kontakty już takie bliższe i zaowocowało tym, że znając już dosyć dobrze, biskup Wojtyła, kardynał zawsze z księżmi żył bardzo, bardzo dobry stosunek, pamiętał, zapraszał i tak dalej. Potem, kiedy został papieżem, no to się udało, że 4 razy byłem Ojca Świętego. Nie należę do grona tych najbliższych, ale tak, że 4 razy na górze, 2 razy mszy świętej, raz po polsku, a raz po niemiecku, co jest ciekawe, bo była grupa niemiecka z kolonii młodzieży i ksiądz Dziwisz mówi, że ojciec sobie z niemieckim daje radę. Nie najlepiej, ale trochę, prawda? No więc byłem w tej koncelebrze, był taki szok dla Polaka, a rok był 84, więc to było tak wcześniej, dużo lat przedtem. No i my tak, język niemiecki to przypominał raczej no, coś nieprzyjemnego, Raus, polnisch, fajny i tak dalej. A tu raptem, prawda, na dachu świata, humanistycznym centrum w kaplicy papieża na górze, Der Herr sei mit euch, das ist mein Leib, gelobt sei Christus, myślę, no proszę bardzo, czyli w tym języku można i tak, i tak, prawda. I temu papieża, tak gdyby rehabilitacja dla Polaka następuje języka niemieckiego, prawda, też i każdego języka zresztą. To ciekawe, że kwestia powołania, skąd taki człowiek jakby małym chłopaczkiem, <clears throat> takie starsze panie, patrząc tam miłego chłopaczka, jak zwykle, a pobożne, a ty będziesz księdzem, prawda? No więc ja byłem przysięgły kawaler, <laughs> mówiłem, ja to bez żony to nie chcę. <laughs> Więc jednak orientacja heteroseksualna z samego początku, na szczęście. W przedszkolu była taka mała dziewczynka, 3,5 roczku i zakochała się w chłopaku. I mówiła wciąż, ja się z tobą ożenię, ja się z tobą ożenię. A chłopak nie, i mówi, a ja się z tobą nie ożenię, ja się z tobą ożenię. No i kiedyś wiadomo, że przedszkolaczki leżą sobie po obiedzie, siostra, bo to było we Wrocławiu, pisze coś przy biurku, no i słyszy znów, wybudzają się, ja się z tobą ożenię, ja się z tobą nie ożenię, ja się z tobą ożenię, ja się z tobą nie ożenię, ty pójdziesz do klasztoru, ten mały do mnie.
A ona strasznie przerażona była, nie chcę, nie pójdę, nie pójdę do klasztoru. A Pan Bóg cię weźmie na włosy, za włosy i dryb, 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 pójdzie do klasztoru. Wtedy ona użyła ostatecznego argumentu, nie chcę do klasztoru, nie pójdę. Ja się z tobą ożenię i urodzę ci 10 dzieciów, 5 księdzów i 5 zakonniców. Siostra mało nie spadła, bo krzesełko gdzie siedziała. No 3,5 roczku, dzisiaj dziewczyna 16 lat, 17, mówi się coś o ciąży, mamusia, proszę nie mówić, bo to przy niej to nie tego, no, 16 lat, prawda? No aż do granica górna, że powiedzieli, skąd ksiądz się zna na tych rzeczy rozmaitych, pani 103 lata, prawda? Dzisiaj Centrum Badania Opinii Publicznej, o wszystkim dopytuje się, proszę panią z mikrofonem, kiedy kobiecie przestaje pikać serce, kiedy słyszy chłopak, miłość, zakochanie, prawda? A pani mówi, to trzeba spytać kogoś starszego ode mnie. Tak badałem siebie, czy rzeczywiście to jest moje powołanie, czy nie. <clears throat> Zachorowałem na te płuca, potem w międzyczasie biskup mnie właśnie wyświęcił i nie chciał pójść do klasztoru. Biskup taki był Wilniuk i mówi, no w klasztorze się chudnie, a ksiądz nie ma z czego schudnąć. <laughs> Cuda się zdarzają, a żeby kościotrup pracował, to nie, prawda? <laughs> No tu kościotrup ciągnie 58 lat, jakoś tak mówi, jeszcze pociągnie, ile Pan Bóg pozwoli. No ale chwała mu za to, biskup Świrski nadzwyczajny. I wreszcie potem wszystkie przeszkody minęły, biskup się zgodził, wstąpiłem do Tyńca. No i właśnie w 58 roku jestem tam szczęśliwy w klasztorze, co nie znaczy, że usia siusia, bo każde róże mają też i kolce, jest trudne, każdy z Państwa to wie, ale jestem na swoim miejscu. Weźmy w Unii ostatnio na ważnym świecie widzimy, jak to zanosiło się na to wszyscy razem, ładnie, a tymczasem okazuje się, że ci, którzy są silni, robią co im się podoba. Gwiżdżą dosłownie pod płaszczykiem takiego, prawda, no niby to łaskawego poklepywania po ramieniu. My was urządzimy na naszą modłę, prawda, ale musi tak, jak my chcemy. Oczywiście bez Boga. Nawet jeśli historią zwyczajną jest, że benedyktyni prowadzili przez swoją działalność, no, stworzyli Europę, można powiedzieć, prawda? I te zasady cztery, o których mówię, przyczyniły się do powstania jakiego takiego ładu, no to nie ma co mówić inaczej. Proszę patrzeć, kiedy Węgry postanowiły trochę inaczej, wtedy wszystkie kraje huzia na juzia, prawda? Bo oni powiedzieli, że oni od Boga zaczynają konstytucję. Orban zresztą nie jest katolikiem, tylko jakimś tam, nie wiem, czy Kalwinem, czy podobnym. No to od razu nie, nie wolno. I sankcje, i tak dalej, i tak dalej. Zupełnie się przypomniało, kiedy z bloku komunistycznego, my starsi pamiętamy, próbowała wyłamać się Czechosłowacja, prawda? To wtedy cały obóz komunistyczny huknął na pomoc zagrożonemu komunizmowi, wszystkie wojska leciały, prawda, I czołgi, i samoloty, co się dało, żeby ratować zagrożony komunizm, prawda? Opowiadali wtedy, że kiedy polskie wojsko wkraczało, wkraczał też i czołg rudy z czterej pancerni i pies. No ci nasi wyskoczyli, a Szarik nie chciał zeskakiwać z czołgu. Szarik hop, skacze, Szarik hop, skocz. No, dlaczego nie skoczy? Rozkaz, ale jestem pies, a nie świnia. <laughs> Nie chciał skakać na ziemię czechosłowacką. I dzisiaj jest to samo, prawda? No i to jest ta równość tak zwana. I wolność, jeśli ktoś chce orientować się, jak wygląda wolność bez Pana Boga, no wystarczy, czujemy te rozmaite takie, owakie rzeczy, ale Korea Północna, prawda, najlepiej. Tam już Pana Boga nie ma zupełnie zewnętrznie. Nawet płakać po wielkim wodzu trzeba na rozkaz, a jak się nie rozpłaczesz, to pójdziesz na 6 miesięcy do więzienia, <laughs> czy do obozu. No i teraz mówią, że czarni są okrutni. <laughs> Ja mówię, no jakby tak czarni byli takimi twardymi, trzymali za gębę wszystko, a były czasy, że Kościół był taki, pewne struktury Kościoła były rzeczywiście no nie za bardzo liberalne, w tym dobrym znaczeniu, no ale połowa ludzi nie chodzi do kościoła z wierzących, prawda? Że no to przymus, prawda? No, a jak się siedzi w konfesjonale, czy z tej strony, czy z tej, bo my się też spowiadamy, no to widzimy, że tyle rozmaitych grzeszków robimy, większych i mniejszych, że czujemy się całkowicie wolnymi. Ani piekło nie przestrasza, ani nagroda nieba nie pociąga. Jak mnie coś chce, no to robię to, co mi się chce, <laughs> prawda? Potem dopiero czasem pokutuję, czasem nie. Więc trzymanie się Pana Boga naprawdę jest gwarancja jakiegoś ładu. Kiedyś tak zupełnie przypadkiem miałem taki przykład tego, gdzieś się bawili, czy jakieś ćwiczenie, bo z magnesem, prawda? I magnes był pod spodem, na stole leżała taka góra opiłków. I podsunięto magnes i te opiłki wszystkie poukładały się takie ciekawe wzorki, prawda? Takie wzorki na materiale, takie choinki poukładane. Ten magnes nie zadziałał bezpośrednio, ale poprzez stół działał na nie. Myślę, aha, to tak jak Pana Boga się potraktuje jako taki magnes, wszystko się układa według określonych jakichś wzorów. Jak się ten magnes usunie, to wtedy jest bałagan, każdy właśnie silniejszy i bogatszy się pcha do przodu, a wszystko co słabsze, no to nie wychodzi. Musi być niżej. I teraz druga sprawa pracy. Zwróćcie uwagę, jak niszczy się człowieka przez to, że albo się nie wynagradza pracy, doprowadza do tego, że było bezrobocie. Nie tylko u nas się zwiększyło to, ale w Niemczech, we Włoszech, w Hiszpanii, w Irlandii te kryzysy wszystkie połączone z bezrobociem, prawda? Albo wepchnięcie człowieka w takie struktury, że właściwie produkują pewnie określeni ludzie, którzy mają z tego zysk, ewentualnie się na podstawie takich czy innych sytuacji ściąga się wszystko, co się da z Chin, prawda? Już niedługo żłobki widziałem już <laughs> zrobione w Chinach, niedługo komunikanty będą przysyłali opłatki, prawda?
Albo wykańcza się, czego byliśmy świadkami, rodzime zakłady produkcyjne, na szczęście wiele jeszcze się utrzymuje, a nas skazuje się na handel. Wy będziecie to rozprowadzali, prawda? A produkcja to jest czymś najbardziej twórczym, mobilizującym, trzymającym człowieka na ruchu, rozwijającym go, prawda? A nie, nie, to nie musi, prawda? Ty będziesz się zajmował rozprowadzaniem, prawda? Trzymaj dobrze, prawda, księgowość, nie daj Boże kreatywną, bo cię wsadzą do ciupy, <laughs> prawda, tylko tak jak się należy i będziesz robił to, co ci gdzieś tam skądś firma ze Strasburga, czy stąd, czy zowąd powiem. Będziecie być świadkami tego. Więc kwestia o solidną pracę, to powiedziałem na początku, to jest według zainteresowań człowieka, według umiejętności, kompetencji. Ja już często skarżymy się na to, że niekompetentni ludzie dostają się na stanowiska rozmaite, czy to w pracy, czy w urzędach gdzieś rozmaitych, nie mówiąc o najwyższych urzędach państwowych, gdzie nie mamy zaufania do kompetencji naszych dzisiejszych władz. No niestety, znaczy wczorajsze też chyba nie były najlepsze. Nie wierzę, żeby jakakolwiek formacja polityczna dzisiaj odznaczyła się taką absolutną przejrzystością i kompetencją, ale to nie znaczy, że będziemy pochwalali to, co dzisiaj się złego dzieje. Praca wykonywana przez rząd, Sejm, prawda, na razie, no niestety nie zadowala społeczeństwa, prawda, tak. Oczywiście, że czasem formy protestu są wykorzystywane przez rozmaite męty, chuliganerie i tak dalej, ale proszę patrzeć, prawie wszystkie zawody strajkują, prawda, wszystkie środowiska albo robią manifestacje, to znaczy, że no, gdyby nam było dobrze, chodziło tylko o podniesienie, prawda, pensji z 5 tysięcy do 10, to by się mogli <laughs> powiedzieć, wygłupiają się, prawda, a nieraz naprawdę źle, prawda, to wiemy bardzo dobrze, że zakon jako tako. Kiedyś Jerzy Urban mówił, że rząd się sam wyżywi, <laughs> prawda? Więc tutaj kler też się jakoś tam wyżywi, ale uczestniczymy, prawda, w tej biedzie ludzkiej. Często potem kłopot, bo parafia nie może funkcjonować materialnie, bo ludzie nie mają pieniędzy. No, naprawdę nie mają pieniędzy. A ci, którzy mają pieniądze, nie są skłonni do tego, za wyjątkiem jakichś tam, prawda, sytuacji, gdzie łaskawie zasponsorują jedno czy drugie dzieło. I to jeszcze no, księdza, ksiądz chce posyłać niepełnosprawnych na jakiś tam turnus wypoczynkowy. Tak, tak. Jak ksiądz daje 20 tysięcy złotych. No, dziękuję bardzo. A ksiądz się podpisze kwit na 40 tysięcy. Proszę pana, no ja nie mogę, no przecież to jest kant, prawda? No to nie pojadą. No to nie pojadą, ja nie podpiszę. Jeden drugi podpisał, to potem drżał, prawda, jak się nikt się dobierze do skóry, no ksiądz współpracuje z praniem brudnych pieniędzy, prawda, nie dać, no nie można, no szkoda, że tych ludzi będą siedzieć u siebie, prawda, i dyziać tam w tych okienkach, patrzących na liszajowate mury i tak dalej, podczas kiedy mogliby gdzieś pojechać. No więc to są kłopoty. Na szczęście, no jeszcze ludzi ofiarnych jest dużo i Jak wiemy, to Caritas Polska karmi każdego dnia około 100 tysięcy ludzi. To znaczy Caritas, znaczy my, Polacy, prawda? Bo przecież Caritas ma pieniądze od nas, od ludzi, którzy dają i wtedy, kiedy widzą, że to idzie w dobrym kierunku, są gotowi naprawdę dać bardzo dużo, nawet jeśli samemu się nie ma. Najgorzej, jak daje się i widzi, że to przepada, jak studnie bez dna i nikt z tego nie korzysta, prawda? To wtedy jest marnie. Ksiądz Aleksander Radecki, nie benedyktyn, ale bardzo, bardzo sympatyczny człowiek, pogodny, który, prawda, nie ma jednego oka, nie ma jednej nerki, ale ma za to jakiegoś gronkowca czy co, nie przejmuje się tym, prawda, żyje, pracuje i mówi, że panowie, bądźmy poważni, zaczniemy się śmiać. Prawda? A człowiek, który jest zawsze poważny, nie zasługuje na to, żeby go poważnie traktować. Prawda? Jak taka nadęta purchawka wejdzie, prawda, płci męskiej, żeńskiej czy niejakiej, to aż kusi, żeby tak szpileczką, ps, żeby tak z niego wyszło, prawda, <laughs> cała nadętość. I to gdziekolwiek, to ksiądz będzie, czy dyrektor, prawda, czy jakiś konduktor zwyczajny w pociągu, czy ktokolwiek, prawda, jak tak sztucznie poważny, to z tym księdzem taka sprawa była, że on tam kiedyś, ta nerka co jeszcze była, czy nie była, atak go złapał we Wrocławiu, z Wrocławia na ulicy po południu. Karetka podjechała, zabrała go, zawiezie do szpitala, intensywna terapia. No, prawda, 8 osób leży, podłączane, kroplówki, tak ja do tego. Jak się tam się uspokoiło w nocy, rano przychodzi pani doktor na, prawda, wizytę, taka piękna, wymuskana, jak w serialu na dobre i na złe, prawda. Dzień dobry. A on od razu, no, komu dobry, to dobry. Pani doktor, pracę zaczynamy, a tu leżymy. <laughs> Więc pani doktor już zmarszczyła brwi, bo jak to pacjent ośmiela się pierwszy, niepytany coś powiedzieć, prawda? Nie wolno, ona to jest pierwsza po Bogu. A więc pyta, spaliśmy dzisiaj. A pani doktor, sobie wypraszam, jestem księdzem, mam 7 świadków, że spałem sam, prawda? <laughs> Więc pani doktor tego nie wytrzymała, poleciała do dyżurki i mówi, kogoście tu dali, chyba nie na ten oddział jakiś. Bierze oddziałową ze sobą, wchodzą w całej asyście, mówi, rozbieramy się. A ksiądz mówi, no to 3, 4. <laughs> Koniec, tym ludziom kroplówki powypadały, prawda? Właśnie, że pani doktor poszła, już nie przyszła, kolegę posłała, nie dała rady. No więc to już taki skrajny przypadek, ale jeśli w każdej najtrudniejszej nawet sytuacji człowiek jakoś umie wydobyć z niej trochę pogody ducha, prawda, humoru, lepiej się przeżywa potem nawet wszystkie dramatyczne sytuacje i trudne, prawda?
Był taki ksiądz, który sobie wszystko tłumaczył Pismem Świętym. Tak Pismo umiał, że na każde, prawda, na każde wydarzenie od razu dawał cytat z Pisma Świętego. Kiedyś było tak, że jakoś grali w piłkę, <laughs> prawda? I wpadł osioł, taki, ale dziki, bardzo osioł, spokojny. I rozpędził to całe <laughs> towarzystwo i się przestali grać. No księdza, a co ksiądz powie na to, jaki cytat z Pisma Świętego? On mówi, przyszedł do swoich i swojego nie przyjęli. <laughs> Od razu odnalazł co trzeba, prawda? Więc mimo, że nie chodzi o to, żeby wciąż się śmiać, bo to nie zawsze się da, nie zawsze jest do czego i z czego, ale jednocześnie no, tę pogodę ducha zatrzymać, zwłaszcza jeśli starsi, zamiast narzekać i ojcy się tak pokazują, że w tym wieku można jednak być pozytywnie nastawionym, postawa, swoje doświadczenie, prawda, przeżycie, chociażby to, co mówię, że się żyje ciągle, jakoś się udaje i ty też dzisiaj nie masz pracy, nie masz nie wiadomo co, męża nie możesz znaleźć, czy żony, prawda, małżeństwo bezpłodne, czasem też narzeka, nie wiadomo jak, że dopiero to ci wiedzą, co przeżywają. Jeśli takich ludzi podtrzyma na duchu i humorem to i tak dalej, to wtedy naprawdę to życie lepiej. No ten przykład mój, prawda? Po co zachorowałem na płuca? Żeby się spotkać z człowiekiem, który potem będzie papieżem, mieć od niego 180 listów, być 4 razy u niego na górze, spotykać się jeszcze, no Panie Boże, prawda? To opłacało się skórka za wyprawę. Ja już na te płuca nie umrę chyba, byłem, jestem słaby, ale ciągnę. <laughs> Tak. No. I pogoda ducha, ja jestem raczej, powiedziałem, heteroseksualista, więc tam tak jeżdżę z góralami na rekolekcje już od gdzieś tam dłuższego czasu. No i to są wszystko znajomi ludzie. Witamy się, całujemy się jak rodzina. Taka góralka starsza mówi do mnie, jegomość, wy to tak grzesycie, jak się z tymi młodymi całujecie. A ja jej mówię, a jak się z wami pocałuję, to pokutę odprawię. <laughs> No więc wiadomo, że górale się nigdy nie obrażają, właśnie ciężej, tak oto bije piłeczkę, prawda. Gdybym się obraził, czy wiadomo co, to by się, to sietniok jakiś chyba. A tak od razu na to czeka, że mnie tam kiedyś też się coś dopiąć. No i żona mówi do męża, słuchaj, to ty jako mężczyzna, ojciec, opowiedz im o rozmnażaniu, powstawaniu dziecka i tak dalej, i tak dalej. To lepiej jak to tata powinien wśród kolegów, czy jakiejś tam pornografii się znajdą. No tata westchnął ciężko, też lepiej zarobić na chleb niż chłopaków własnych uświadamiać, prawda? No tam jak się wytłumaczył o kwiatkach, o zwierzątkach, o roślinkach, o zapylaniu i wszystko, jak to trzeba, no i posłuchali ładnie. Ale potem, jak to normalna rodzina, która ma możliwości, tata, znaczy tylko dwóch, tam się chcieli jeszcze braciszka czy siostrzyczkę jeszcze mieć, no to no zrób coś, że to, no widzicie, to niemożliwe, to, no tata, no zrób, na drugi dzień to samo.
Ale mamusia zajęta, mamusia robi doktora, także nie ma mowy, prawda? Wpadli na pomysł. Tata, babcia nic nie robi, zapylimy babcię. Fakt autentyczny, no właśnie, uświadamia dzieci. A ludzie nie lubiący ojca Rydzyka nawet głosują za tym, żeby telewizję Trwam nie likwidować, nie robiować, bo wiedzą, że to jest początek. Tak jak za Niemców. Niemcy zniszczyli Żydów i Polacy mówią, tak, tak, po Żydach przyjdzie kolej na nas, prawda? Teraz mówią, ograniczają telewizję Trwam i powoli będzie się ograniczało wszystko, cokolwiek sprzeciwia się słusznej linii rządu. Już widzimy po cichu, że tak jest, prawda? Kiedy Agnieszka Radwańska powiedziała, że ona jest za tym, żeby tam nad Smoleńskiem trochę popracować jeszcze i ma tę plakietkę Nie wstydzę się Jezusa, od razu usunięto jakieś komentarze o niej. Pan Fibak powiedział, taka prowincjonalna dziewczyna i tak dalej, prawda? I no, nie wolno się być. Więc ojciec Rydzyk to jest taka sprawa, że on jest takim jak gdyby, jak się jest za dużo w lewo odchylone, musi coś w prawo, prawda? A ktoś powiedział, on zresztą sam powiedział, ja nie jestem, nie jestem radiowcem, jestem biznesmenem, <laughs> prawda? Powiedzieli, zabierzcie mu mikrofon, dajcie mu biznesmen. Poza tym mówią tak zupełnie uczciwie, to ja mówię, nie bronię, nie słucham Radia Maryja, nie mam czasu na słuchanie niczego, prawda? Ale my tak, ci, co go krytykują, z biskupami, którymi i świeckimi katolikami, czy potrafili zrobić, prawda, radiostację, która pracuje, obejmuje cały świat, prawda? Czy potrafili zrobić katolicką telewizję pod egidą episkopatu? Czy potrafili dać pismo katolickie tak, żeby wszyscy przyjęli? Krytykować dobrze, a nie zrobili nic, a on to zrobił, no. I potem narzekają, że taki czy owaki. Teraz ostatnio ktoś właśnie słuchał bardzo pilnie, powiedział przez parę dni antysemityzm. Ani jednego tekstu nie było antysemickiego. I to jakiś pan Ireneusz Krzemieński, który jest bardzo krytyczny do Kościoła, specjalnie Radio Maria tak wentylował przez pewien czas. Mówi, no nie, to jest fałsz, to teraz te stare początki były takie <laughs> nie zawsze przyjemne, prawda? To mówi tak, takie stereotypy wyszły, mówi, tego nie ma w obecnym Radio Maria, prawda? A to, że mu zabierają, to no wiadomo, wszystkie inicjatywy, nie tylko ryzykowe, które są nie w zgodzie z polityką rządu, są utrącane, się na to nie poradzi, prawda? I to jeszcze w jaki sposób? No szkolnictwo, wiemy, co się dzieje, prawda? Tak, służba zdrowia, no przepraszam, emerytury, kolejnictwo, prawda? I minister, który, prawda, doprowadził do takiego bałaganu strasznego z kolejami w tamtym roku, prawda, że było nie wiadomo co, za to dostał kwiaty w Sejmie, prawda? I pani Kopacz, która teraz stwierdziła, że wszystko przeszukane na 1,5 metra, każdy centymetr, a w 2 miesiące potem jeszcze znajdowanie, no ta w nagrodę zostaje marszałkiem Sejmu. Prawda? Więc to jest taki bałagan, że na tym tle ojciec Rydzyk jest jednym takim, jakby powiedzieć, w puzzlach jednym tylko takim Kawałkiem, prawda? Tak, a tam, gdzie jest dobrze, to jest dobrze, a gdzie strzeli, no, każda rzeka ma głębię i mielizny, <laughs> prawda? I granica między dobrem a złem idzie przez serce człowieka, prawda? I każdy z nas jest skłonny do czynów heroicznych, nadzwyczajnych, prawda? Nawet najgorszy grzesznik spośród nas ma możliwość bycia świętym, jest jasne, to jest wielkość człowieka, na tym polega, prawda? No i każdy z nas może zrobić świństwo, nie wiadomo jeszcze jakie, prawda? Niewykluczone. Ja już proszę, żeby nie. <laughs> Gdzieś u sióstr w Szymanowie, to są niepokalanki wspaniałe, liceum i tak dalej. Ksiądz kapelan bardzo miły, pan jeden taki religijny, taki pobożny, taki prawicowiec, że ojciec Rydzyk przy nim to blady cień tylko. On absolutnie, prawda, wszystko przeciwko komunie, jak sobie wyobrazi, krzyczy, wymyśla, ale bardzo dobry, zacny, pomaga siostrom, wspaniały człowiek. I przychodzi ksiądz kapelan miły taki, i pani jakaś przychodzi, tam u sióstr mają ogród, rozsadę czy coś tam kupuje, rozmawiamy bardzo miło, słońce zachodzi, już tak jest upalny czerwiec. A skąd pani jeszcze pytamy? A ja tam strony jestem. O, to tam rybki są dobre, bo to nie opoda, no to. Ale tam chyba, czy on powiedział coś, a tam jest ten, prawda, lewicowiec, prawda. I ten pan od razu, a to łobuz, a to płacko na to, nie powinien się pchać do rządu, do władzy, ten, no to. Tak wymyśla takimi słowami, że my, proszę pana, no, przepraszam, ale Jan Paweł II nigdy by w ten sposób nie powiedział, nawet to przeciwnie. Nie słyszy, prawda, ruga, ruga, ruga i no wszystko i obelżywymi słowami, no nie znosi komuny, więc na co, prawda? No, to pani słucha cierpliwie, prawda? Potem się żegnamy, ta pani się nachyla mi do ucha przy pożegnaniu, bo ja jestem matką tego człowieka. Pani Olejniczakowa, jak ten złośliwy. Nie miałem siły, żeby temu panu coś powiedzieć, naprawdę, to już, bo dlaczego czego skrzyczeć? Powiedziałem, na papieża się powołam, to tak jak mi się wylewało, jak gdyby na saneczkach zjeżdżał. Byłem w Brukseli teraz niedawno, półtora roku temu, miałem też prelekcję do grupy EPP na seminarium takim o wpływie religii właśnie na ten kryzys i na sprawy dzisiejszej Europy. I wracam już na to, pan Sariusz, no dużo porządnych ludzi jest, nie tylko. Mszę odprawiałem w gmachu parlamentu. To jest siedziba bestii, 666 i tam można mszę odprawiać. I tam karmelici w habicie chodzą, bardzo ładnie, prawda, i także to oni nie wygrają, prawda? Nie, komuna się rozleciała w diabły i to się rozleci, jak się nie zmieni, prawda? Patrzy się, jakiś miły młody pan tam oczekuje na samolot, pytam się pana Sariusza, a to kto? A to pan Olejniczak. O, mówię, lecę do niego, proszę pana, jestem tym klechą, co pana bronił przed takimi oszołomami. A wiem, mamusia mi wszystko powtórzyła. <laughs> I na tym się skończyło. A właśnie mówię, no Boże drogi, no może się nie podobać, będzie ten, czy ten dla mnie Urban, czy inny, ale nasza postawa postępowania nie pochwalę, absolutnie nie mogę się zgodzić, ani z mordercą, ani z takim, ani z owakim, prawda, ale człowieka nie. No Elenie pamiętamy, prawda?
I ona przejęła się córką, no ją nad życie, prawda? Ale przede wszystkim pierwsza myśl, jak się będą czuli rodzice tego mordercy, prawda? Ja straciłam dziecko, ale oni są rodzicami mordercy. Ja jestem... I wszystko zrobiła, że ich przede wszystkim, potem poszła do niego, prawda? No to jest niepojęte. I jest taka pewna, i za miesiąc już śpiewała, prawda? A to jest taki przykład tego, co może uczciwa religijność, prawda? I traktowanie Pana Boga na serio. A jednocześnie szacunek dla człowieka, nawet dla bandyty.